Yo, siemano widzowie, dzisiaj jak widzicie Roblox, oczywiście nie zgadniecie, z kim gram. Szymek, powiedz coś. <laughs> Nie wiem, czy ciebie słychać, ale dobra, czekaj, podstawię tutaj telefon. O, teraz mów.
Siema.
No, <laughs> powiedz coś do widzów, bo to będzie na YouTubie.
Dawajcie suba i łapkę w górę.
No, dajcie mi suba, ale, do, ale u ciebie czy u mnie? Znaczy, ja ciebie też zasub.
Ej, na ciebie. Bo ja nic nie mam.
Ty, ja cię widzę, ja cię widzę.
Gdzie?
Tylko że ja, o.
Tu?
Tu siema, siema, siema. Widzowie, to jest, to jest Szymek, taki ma skin.
Ja mówię.
Szymek, ym, podskocz. Żeby widzom udowodnić. No, podskocz jeszcze pięć razy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No, więc widzowie, to jest na pewno Szymek. Jak mi nie wierzycie, to w sumie głos jest podobny, ale i tak mam inny naprawdę, a inny na odcinku. Troszeczkę.
I to patrz na to.
Wiem, można się bić.
Bum, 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 bum.
A F się u mnie bije.
F, F.
Paka, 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 paka. Szymek, a ty w ogóle subujesz mnie?
Zapominam.
A, to wejdź w YouTube. To, to na razie wyjdź, ja na ciebie poczekam i wejdź w YouTube.
Jutro. Jutro, ale mi przypomnij.
No to dzisiaj, dzisiaj.
Jutro.
Nie, bo jutro już zapomnimy. Ała! <laughs> Ja widzę, wiesz jak ja leżałem?
Ale wiem, wiem, ale nie zostaje się przez to przynajmniej H P. Nie zabrało mi.
A mi chyba troszkę zadało. Więc widzowie, subujcie mnie i Szymka, tylko musisz sobie zmienić kanał, bo nie powiem jego nazwiska. Nie mów, bo to jest zakazane mówić na YouTube y, swoje nazwisko.
Chłopie, patrz na to. Pyk, pyk. No.
Lecz mnie i tak Wojtek powiedział, Wojan.
Ej!
Co?
Nie mogę wejść po drabinie. No! Widzisz, jak krzywo chodzę w tej drabinie?
Nie, bo mi zamknęły.
O, przynajmniej.
A!
Czekaj, czekaj na mnie.
Ej, zaspadłem!
<laughs> Czekam na ciebie w aucie.
A wiesz, ja w Minecrafta nie mogę wejść, bo nie ma subskrypcji. Że to nie mogę grać, czyli tak jakby mam bana.
Dawaj tu, dawaj, chłopie.
Szym...
Gdzie ty? Do auta.
Dobra.
Ja prowadzę.
Szymek... Szymek.
Co?
Będziesz oglądał moją piosenkę Rokusiowice piątego stycznia? Bo już pojutrze pewnie będzie trailer.
Pojutrze?
No.
Dawaj, lecimy.
Nie wiem, czy pojutrze, ale za parę dni.
Wyskakuj, wyskakuj.
Ale musimy w tą grę, bo z tą grą mam złe wspomnienia.
Za mną biegnie. Tą, którą teraz gramy?
Tak.
Czemu?
Mm, poczekaj, już ci mówię. Znaczy czasem tak, czasem tak.
Ła!
Tak.
Czulek.
No co, to jest mój kanał? Jeżeli wpiszesz w YouTube to Tulek...
Chłopie, wchodź do auta.
A gdzie ty jesteś?
Czekaj, przyjadę po prostu.
A dobra, widzę, widzę, widzę. Stój, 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 stój.
Nie, bo chciałem wykręcić.
Teraz.
Wiem.
Szymek, to, y, to, to ja mogę na ciebie poczekać, ale czekam, żebyś dał mi wreszcie tego suba. Bo ja mam już siedem subskrybentów jakby co.
Kto?
No ja.
Ale nie, od kogo masz?
Od, od y, już ci mówię imiona. Pozatrzymam. No, dobra, jesteśmy już. Widzowie, wiem, w innym miejscu. Po prostu rozmawialiśmy o takich rzeczach, gdzie nie może być na YouTubie.
E, weź sobie bronię. Masz jakieś bronie?
Co? Nie, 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 nie brałem, nie brałem.
Masz jakieś bronki?
A, a może pojedziemy moją furką?
Ale tutaj są?
Aha, nie mogę, nie mogę, nie mogę zespawnować.
Jaką? E, a, bo wejdź w to auto. A nie, bo...
No.
Czekaj, to dla...
Widzowie, zmieniam coś. Już nie powiem Szymek, tylko Szymonito. Taki będzie miał kanał, więc subujcie mnie.
Skąd wiesz, jaki czy będę w ogóle miał kanał?
No, każdy ma, chłopie. Każdy ma kanał na YouTube. Nie da się, nie da się nie mieć. Każdy, kto ma YouTube'a, to ma i kanał. A chyba nikt nie ma takiej osoby, która na telefonie nie ma tego. No może nie ma telefonu, ale jeżeli ma, tak jak ty, to chłopie, wiadomo, masz kanał.
Chłopie, utknęliśmy, ale czekaj.
<laughs>
Nie no. <laughs> Chłopie, patrz na moją brykę.
Co to się odeprawiło?
Chłopie, ja mam brykę za milion.
Skąd?
Da się.
Chłopie, mam tylko trzy tysiące.
Czekaj, a w, gdzie tu masz pokazane, ile masz pieniążków?
Um, wi- widzisz tam, gdzie się bierze samochody?
No.
No to, no to wyżej troszkę masz taką kaskę, co nie? Kasę.
Taką, no, kawka.
No i w, i w niej, kliknij w nią i masz rzeczy za robuxy.
No, jestem właśnie.
Ale na, troszeczkę nad tymi po prawo to możesz zobaczyć liczbę swoich pieniędzy.
Ja mam tysiąc ileś.
A ja mam trzy tysiące równo.
Chłopie, <laughs> i to jest moja fura za milion.
Chłopie, jak za miliona kona za darmo.
No wiem. A masz jakąś lepszą furę?
A! Nie.
Nie, no.
Bo ja jestem nobem. Ja w to na, na tym, na laptopie chyba nigdy nie grałem, chłopie.
A ile masz na telefonie?
Eee, nie wiem, nie będę sprawdzał. Bo tak to mi wyjdzie z odcinka.
Wysiadaj. I za mną.
Dobra. Szymek, a wiesz, ile jeszcze będziemy nagrywać? dziewięć i pół minuty.
dziewięć i pół minut.
Znaczy osiem i pół minuty. Już prawie siedem.
Chłopie, skacz tu.
Już prawie siedem.
O. Nie!
Naprawdę ty jesteś aż takim nobem?
Nie mogłem skoczyć. Jestem w bazie.
Aha, aha. Ty, czy ty jesteś policjantem?
E, ale ty... Co?
Czy ty jesteś policjantem?
Co?
Jesteś policjantem?
Nie, jestem w naszej tajnej bazie, tej wiesz.
To jest więzienie.
Jeżeli jestem policjantem.
Chłopie, to jest więzienie. W tej pomarańczowej?
E, tam, gdzie my zabie- zabieraliśmy brońki.
A, czyli w tej, co nie byliśmy niedawno.
Tak. Jadę do ciebie, ty rób e, zdanie tam. Wiesz co.
A, nie wiem. <laughs>
Rób koniec parkouru. Ja do ciebie jadę.
Ja już jestem na końcu.
Co?
Ja już jestem na końcu, wiesz, tych laserów.
Ty już kradniesz.
Co?
Ty już kradniesz.
No. Ej, chłop.
Ja też właśnie jadę do miejsca takiego jednego.
Je- jeszcze siedem minut pociągniemy odcinek, bo już będzie ósma minuta. A my do piętnastu. Bo maksymalnie to tyle mogę nagrywać. <gasps> O nie, policjant, policjant, policjant. Skuł mnie w kajdanki, super, jestem w więzieniu.
E, czekaj, ja właśnie ich obrabowuję.
Tutaj, a no tak, da się tu, bo teraz jest taka aktualizacja.
Co?
No, że da się obrabować, bo wcześniej tego nie było.
Tak, ciągle się można, ciągle można.
Kiedyś, nie, kiedyś, gdy ja w to grałem, to się nie dało.
Czyli co, co się tam robiło?
Bo po prostu to była ucieczka z więzienia i tyle.
I uciekałeś przed policjantami, tak?
<laughs> Co?
I uciekałeś ciągle.
Zgadnij z kim, bo tak to, to ja nie lubiłem tej gry.
Z Mikusiem.
Mikus sześć sześć.
Ile pieniążków?
Chłopie...
Cztery tysiące.
No ile? Ile?
Cztery.
Ty, ja uwolnię bacona! Otworzę ci!
Ty masz helikopter?
Mua, mua, mua. Co?
Masz helikopter?
Nie.
Nie? No.
Bo ja jeszcze nie wyszłem z więzienia.
Czekaj. To gdzie jesteś?
Ja, ja dopiero z niego wychodzę po... <laughs> No na niby całowałem się z chłopem, który był za kratkami.
Ej, e, mam miejsce spotkania. Broni. Tam, gdzie się bierze broń.
Ty! A wiesz, że ciebie poszukują? Bardzo dużo policjantów ciebie poszukują, no.
Nie?
Pikus...
Skąd wiesz?
Pikus dwa zero jeden siedem jeden. Bo, bo tutaj jest takie, gdzie pisze Most Wander. Znaczy Van... Wante... Van, Wanted. Czyli po, czy nie...
I? Co to znaczy?
To poczekaj, przeinaczę sobie, bo ja nie znam się na angielskim. Poczekajcie, widzowie.
Na polsku.
Chłopie, jesteś najbardziej poszuki...
Ja?
najbardziej poszukiwany. Poka...
Ja?
Pikus, Pikus dwa zero jeden siedem jeden. Nagroda tysiąc dolarów. Chłopie. Ktoś, ktoś, kto ciebie znajdzie, dostaje tysiąc dolarów, bo ty jesteś najbardziej poszukiwany.
Tysiąc dolarów?
Czyli monet. Czyli ja by...
Czekaj, nie, czy jakby policjant mnie...
To ja się zmieniam w polic... Co?
Czy jakby policjant mnie złapał, to by dostał tysiąc dolarów.
No, to poczekaj, gdzie ty jesteś?
E, u broni. Wiesz, jest taka broń.
Gdzie?
Fioletow, na fioletowym tle. Tam właśnie siedzę.
Na, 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 kope, na komendzie?
Nie, normalnie na mapie widzisz A, są trzy.
Nie widzę. To poczekaj, spotkajmy się na komendzie.
To, to to.
Znaczy nie na komendzie...
A na policji?
No, na poli- no tam, gdzie jest więzienie i te boisko.
A nie w bazie? A nie w naszej bazie?
Ja nie wiem, gdzie ono jest.
Aha.
To ja już na ciebie czekam.
E, ja nie, w ogóle nie wiem, gdzie jest policja. Ja muszę szukać i to szukać.
A.
Więc ty e, nie rób takich rzeczy, gdzie mógłbyś uciec, bo...
To, to zrób reset charakter, to zrób reset charakter.
O, no. Ale stracę moje... A nie, nie stracę pieniążków.
Nie, nie traci się. Chłopie, jeżeli wyjdę i na nowo wejdę,
To piszę te wiadomości.
to gdzie?
E, czekam. Chłopie, chodź na dół. Dawaj na dół. Bo ja właśnie czekam dziesięć sekund. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa.
A już nie jesteś najbardziej poszukiwany.
Kto teraz?
Nie wiem, jakieś typy.
No, bo ja to jestem teraz w więzieniu. Ty, ty jesteś policjantem.
Ała. Nie, to nie ja.
Ja widziałem ekierek i to nad tobą niebieskie.
Ale gdzie ty jesteś? To nie ja.
Idę, idę.
To nie ja.
Jestem.
Gdzie? To spotkajmy się na boisku.
Czekaj. Na jakim? W więzieniu? Na jakim boisku?
No przecież ty na nim jesteś. Poczekaj, stój, stój, stój.
A.
Stój, stój, stój. <laughs> Jest tysiąc zarobił.
Ty odor!
No co mówisz, że jesteś najbardziej poszukiwany. Dzisiaj zmieniłem policjanta i co?
Nie. <laughs>
Chłopie, dzięki za trzy.
Ale ja, chłop, ja widział, ja widziałem e, twój nick na niebieskie.
Ale się wrobiłeś.
Przez sekundę.
Ale się dałeś wrobić.
Mogłem ci nie...
Nie mogę, widzowie. Zostawcie, zostawcie Szymonowi subika i lajka, jak będzie ma, miał kanał.
Aaaa! Gdzie ty? Gdzie ty? Gdzie ty?
Ale się wrobił.
Szukam cię i cię nie znajdę. Jestem z jakimś baconem. A nie, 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 nie.
Drugi raz z rzędu.
Wkurzasz mnie.
I dwóch naraz. Chłopie i ciebie, i tego chłopka. I zarobiłem z was osiemset monet. I co na to, chłopie?
Zaraz cię rozjadę, to wezmę furę. Chłopie. Ej, dawaj do mnie. Nie mogę założyć auta.
To gdzie ty jesteś?
Nie powiem.
Oż ty małe zgrywusie.
Dobra.
Czy ty uciekasz?
Uciekać? Nie widział.
Ja trzymam już kajdanki. <laughs> Proszę powiedz, że jesteś na policji.
Nie.
Ż ty małe zgrywusie.
Ej, ty dostałeś tysiąc?
No zarobiłem te tysiąc, co miałem.
O.
Jeden, jeden do więzienia. Drugi zaraz idzie do więzienia. O, drugi do więzienia.
Ej, ty za to zarabiasz?
No, czterysta, czterysta hajsu.
Za jednego?
No.
Chłopie, nie łap mnie.
Ty, ja dedłem. Ja dedłem. Ale nadal jestem policjantem. Żartuję, jestem na komendzie. Widzowie, to by było na tyle. Dziękuję za odcineczek.